Cześć! Przed obejrzeniem odcinka chciałbym podziękować firmie Krux za przysłanie mikrofonu i klawiatury. Chciałbym również zaprosić Was na ich stronę, do której link jest w pierwszej linijce opisu. Na ich stronie możecie zobaczyć produkty firmy Krux, takie jak myszki, klawiatury, mikrofony i wiele innych. I wszystko w przyzwoitych cenach. A ja zapraszam Was już na odcinek. Cześć, witam Cię w nowym odcinku z serii Jak zrobić responsywną stronę w Bootstrapie. Dzisiaj zajmiemy się grid systemem, czyli taką siatką jakby, żeby wszystko nam się na stronie ładnie układało. W zależności od tego, czy jesteśmy na komputerze, na telefonie, czy na innym urządzeniu. I dzięki temu właśnie będziemy mogli robić sobie takie kolumny właśnie, które będą nam się fajnie układać w zależności od szerokości naszej strony, od naszego urządzenia, naszej przeglądarki. Więc tak, no ja mam tutaj pustego HTML-a. No i najpierw się przydało zrobić jakiegoś diva z tymi kolumnami wszystkimi. Więc utworzymy sobie diva, div, który będzie miał klasę container. No bo to potrzebne jednak jest, żeby to wszystko działało. Container, damy zwykłe. Możemy też dać jakiś margines 5 na przykład, albo 4, dam 5. Więc możemy tutaj jeszcze dać jakieś A2, żeby to fajnie wyglądało i napisać zwykła siatka. Dobra. Teraz dajemy kolejnego diva z kolumną i z naszym napisem. Więc jeszcze możemy tutaj dać ten napis i w tym napisie dać klasę z na przykład paddingiem. Jeżeli nie ogarniacie tutaj niektórych klas, no to polecam obejrzeć poprzednie odcinki. To padding, dam jeszcze jakiś kolor, żeby to się odróżniało. Nie wiem, dam info na przykład. No i nazwę to kolumna 1. Tak możemy, nie wiem, z 4 razy może od tego całego kontenera. I są tak 4. I tylko pozmieniać teraz te numerki. 3, 4. W sumie to niech będą 3.
I możemy zobaczyć, jak to mniej więcej wygląda bez tych jeszcze kolumn. W sensie a, no to za bardzo skopiowałem jednak. Tylko divy. 1, 2, 3. Wygląda to tak. Właśnie teraz chcemy zrobić, żeby to wszystko nam się fajnie układało i żeby było obok siebie. Na razie to działa normalnie jak kontenery, bo nie dodaliśmy żadnej naszej siatki, więc damy tutaj jeszcze diva przed tym, który weźmie wszystkie te nasze divy razem. No to będzie row, czyli taki rząd jakby. I to tylko class row. Tego diva zamknięcie dajemy na końcu. Wszystko ładnie nam się ułożyło, to zrobimy tak. I możemy lecieć dalej. I dać tutaj klasę column, czyli col. Czyli to będą nasze kolumny właśnie, ta reszta tych. To będzie nasz rząd u góry, a to będą nasze kolumny. I jak widać, to już zaczęło nam działać. I jak zmniejszamy, to się nam zmniejszają te kolumny. Więc nawet możemy dodać jeszcze jedną kolumnę i wszystko nam będzie na przykład działać. Możemy dodać jeszcze jedną kolumnę. Bez nawet rowa, tylko po prostu to sobie skopiujemy. Dajemy czwartą kolumnę. Hop. I wszystko nam ładnie śmiga. Więc to by było z tego git, ale możemy jeszcze zrobić taką inną siatkę. Po prostu używając numerków tutaj przy kolumnach, żeby zwiększyć ich wielkość, szerokość. Więc robimy sobie kolejnego diva. Ja sobie skopiuję. Ogólnie nie wiem, co tutaj robią dwa znaczniki body. No i tutaj damy inne No i dajemy tutaj, nie wiem, 5. Tu damy 2, znaczy 3. A tu możemy dać, tu możemy sobie mieć 3. Tu możemy dać z 2. Zobaczymy, jak to będzie działać. No i widać, że są inne szerokości, co nawet się trochę nie mieści tekst. Więc możemy, nie wiem, dać tak mniej więcej będzie to wtedy działać. I jak widać, są inne szerokości. No ale tutaj się wysokości zmieniają, więc zaraz to w innych siatkach pokażę, jak to zrobić. Więc możemy przejść do następnej siatki, bardziej responsywnej, z szerokościami. Więc sobie weźmiemy tego diva i jeszcze zmienimy tutaj tekst na responsywne inne szerokości. I żeby to nam fajnie wszystko responsywnie działało, to możemy właśnie ustawić w zależności od tego, czy jest większy ekran, czy mniejszy właśnie w szerokości tej kolumny. Więc po prostu dajemy, że kiedy ma być, kiedy jest małe, czyli minus sm, small, i dajemy tutaj, że to na przykład ma być 4. A jak jest duże, czyli col minus lg, to ma być większe 6. I tak samo z innymi, tutaj możemy dać sm powiedzmy 4, col minus lg będzie się równać 3. No i tutaj dajemy sm 4, col lg 3, żeby było mniej więcej to ostatnie tak samo. I możemy sprawdzić. Jak widać, tutaj już nie dzieją się takie rzeczy jak tu, tylko właśnie wszystko fajnie to nam ładnie wygląda. Tak idziemy teraz niżej. Fajnie się to wszystko połączyło. Teraz będzie taka inna kolumna, taka bardziej co się wyśrodkowuje i w ogóle. Tak chyba najbardziej responsywna moim zdaniem.
Po prostu nazwę ją responsywna siatka. I tak, po pierwsze, co by przydało się zrobić tutaj, no to dać tylko MD, czyli medium, MD3, 3, chyba że 4 też mogę dać, ale nie wiem, czy się zmieści wtedy. MD, MD. I to mniej więcej wygląda tak, tylko jeszcze trzeba jedną rzecz dodać. Właśnie tutaj widać, że tak nie do końca to fajnie śmiga. I trzeba dodać do rowa coś takiego jak justify content start. Justify nie pokazuję, to muszę napisać justify content start. Nie wiem, czy zapisałem. No to start generalnie tak jak było, pokazuję. A właśnie, żeby inaczej to było, to było between albo end. Jak damy end, to wtedy to się do końca zrobi. I od końca to będzie, a between to będzie właśnie ta przerwa pomiędzy tymi wszystkimi. Więc to najbardziej responsywne chyba jest tego wszystkiego, więc jeżeli mamy właśnie rozszerzone, idziemy sobie niżej, to nam się tutaj jest to tak jak najbardziej do końca jest to i po prostu przerwy są pomiędzy tymi kolumnami. I to by było na tyle chyba z siatek. Jeżeli ktoś jest bardziej zainteresowany tym tematem siatek, bo ja też nie pokazywałem wszystkiego, to jak najbardziej w dokumentacji, która jest w opisie, jest wszystko opisane, więc no. To by było na tyle. Jeżeli Ci się spodobało, to wejdź na mojego Discorda, zostaw łapkę w górę i możesz napisać jakiś komentarz. No i cześć.